Witajcie. Znajduję się w Somoninie, a dokładnie na wyjeździe ze stacji w stronę Kościerzyny. Jest to pierwszy dzień po zawieszeniu ruchu. Tu po prawej jest hałda kruszywa, po, która posłuży do budowy modernizacji linii kolejowej dwieście jeden, magistrali węglowej. Tu mamy widok w stronę stacji Somonino. Tam jest sama stacja. Także dzisiaj jest pierwszy dzień po zawieszeniu ruchu i zobaczymy taką bardzo szybką relację spróbuję zrobić, co się dzieje ogólnie. Jedziemy w stronę stacji. Dotarłem już na teren stacji, a tu trwa rozbiórka torów. Nie chcę tu pokazywać twarzy pracowników, bo niepotrzebne to. Semaforek jeszcze stoi. Jak widzimy, trwają prace przygotowawcze do demontażu toru. Maszyny budowlane pracują. Trochę z ukrycia o nagranie. Uciekamy z Somonina. Jedziemy na szlak. Że jeszcze widok na stację w Somonino i semafory. Zbliżam się już do wyjazdu ze stacji Somonino. Tu już koparki jeżdżą po torach. Jak już wspomniałem wcześniej, trwają prace demontażowe. No, robota ruszyła, po prostu ruszyła robota, tylko zamknięcie i już od... Właśnie tam trwa demontaż, przygotowanie demontażu torów stacyjnych. Także dzieje się dużo, tylko krajobraz się nie zmienił. Wiadomo, bo ucinanie szyn się utnie i idzie dalej, utnie i idzie dalej. Tego to tak z daleka nie widać, ale jest, tam już jest poczynione dużo. Tutaj nie wiem, czy dam radę sfilmować z wiaduktu. Tutaj zaraz też są prace, budowanie ścianki. Nie wiem, czy mi się uda, bo jest ruch spory. Chyba nie. Nic nie widać. No nic, jadę dalej w stronę Żukowa. Zobaczymy, co tam słychać. Dotarłem już do przystanku Kiełpino Kartuskie. Tu na pewno trwa budowa peronu nowego. A ja już widzę, że trwa demontaż starego nawet. Ale numer. Po prawej stronie powstaje nowy peron, fundament pod krawędzie peronowe.
A tu już trwa demontaż latarń peronowych. Niesamowite, jak to szybko ruszyło. Jeden dzień po. No i kolejna lampa na dole. Także w Kiełpinie trwa też, jak już chyba wszędzie się zaczęło na dobre. Jadę dalej w stronę Żukowa. <clears throat> Jestem już w Żukowie Wschodnim. Coś się dzieje tam pod nastawnią dysponującą. W Borkowie tak z daleka nic nie widziałem, żeby coś się działo. Jeszcze semafory się świecą. Próbuję podjechać pod nastawnię. Ciekawe, co tam się dzieje. Ale też już coś się zaczęło dziać. No dobra, czyli tu zewnętrznie nic nie widać, by coś się działo. Kawałeczek dalej stoi skład z przęsłami torowymi. Zaraz tam podjadę, jeszcze ten kawałeczek sfilmuję. Tu mam widok na nastawnię zamkniętą już. Semafory wyjazdowe i tutaj ten króciutki skład z przęsłami, z rozjazdem. I tyle. Także tyle na temat dzisiejszego dnia. Taka bardzo szybka relacja. Zobaczyć, co tu się dzieje dzień po zawieszeniu ruchu pasażerskiego, może i towarowego też, roboczego raczej już tylko. No i dziękuję za uwagę i za poświęcony czas. Do zobaczenia w następnej relacji i w innych filmach. Także też zapraszam na wideo. Dzisiaj nagrywałem na linii kolejowej dwieście czternaście, co się dzieje, bo mnie też tam trochę czasu nie było. Także też od razu jedno po drugim wrzucę i też zapraszam na tamtą szybką relację. Także pozdrawiam, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.